Gotowe. Chcę taką galaretkę. Galaretkę? Da radę zrobić. Wezmę tylko żelatynę. Dodam cukru. I oczywiście wodę. Wszystko mieszamy. O tak, uwielbiam ten mikser. Dobrej galaretki powinno być dużo we wszystkich smakach i kolorach. Ta foremka jest idealna. Wylewam pierwszą warstwę. A do mojej galaretki dodam domowy dżem truskawkowy. Sama go robiłam. Porządnie mieszamy. A teraz potrzebujemy czegoś z mojej torebki. Proteza? Nie. Robótki? Też nie. No gdzie to jest? O, mam, moja foremka. Wleję do niej moją galaretkę. O nie, będę kichać! A psik! O, moje okulary! Nic nie widzę. Dobra, włożę galaretkę do lodówki i ich poszukam. Oj, gdzie ja jestem? Tu jest jakoś gorąco. A tu za zimno. Oj! A teraz jest za wilgotno. Żelatyna? Ech, lepiej użyję żelków. Hej, pani misiu. Am? Zjadłaś mojego przyjaciela. Przepraszam, pani misiu. Ułożę was teraz na talerzu. I jednego spróbuję. Chociaż lepiej nie. Trochę tu, trochę tu i trochę tu. Dam jeszcze więcej. Czegoś brakuje. No właśnie. Truskawki będą świetnym dodatkiem do mojej galaretki. Ciągniemy. Wyszło świetnie. A teraz pozostałe warstwy. Pięknie, muszę to tylko udekorować. Użyję truskawek. A teraz ten pyszny krem. Ozdobię całą warstwę. Jak pięknie to wyszło. Dodam jeszcze kilka truskawek na wierzchu. Doskonale. O, chyba babcia wróciła. Babciu, czekaj! Mam tu twoje okulary. Lepiej? O, dziękuję, Ben. Jesteś takim dobrym chłopcem. Co to za rośliny? O, ale fajnie wam to wyszło. U mnie też jest nieźle. No to co, Paige, co myślisz?
Ojej, jak dużo galaretek! Od czego zacząć? Zacznę od tej kostki. To żelkowe misie, uwielbiam je. Wezmę całą kostkę naraz. Ej, rozpadło się i kostka jest w środku pusta. Nie podoba mi się to. Spróbujmy galaretki babci. Jaka sprężysta. Nawet zbyt sprężysta. Muszę użyć widelca. Kurczę, nie może tego przebić. Dobra, trzeba będzie pracować rękami. Co tam jest? Babciu, to twoje okulary. Fuj. Dobra. Galaretkowy torcie, teraz twoja kolej. Jak zabawnie się trzęsie. Spróbujmy. Galaretka, truskawki i bita śmietana tak dobrze do siebie pasują. To jest po prostu obłędne. Tina, wygrałaś. Chcę jeszcze. Nie mogło być inaczej. A teraz mam ochotę na lody. Dacie sobie radę? Bułka z masłem. Mleko z butelki? Nie ma mowy. Potrzebuję najświeższych składników. No hej, krówko. Dzięki za świeżutkie mleko. Teraz zmiksuję je z cukrem w moim profesjonalnym mikserze. Wleję masę do foremek i włożę patyczki. Wstawiamy foremki do tej miski i wyjmiemy coś z mojej walizki. O tak, ciekły azot błyskawicznie zamrozi lody. Oj, Tina, znowu sobie utrudniasz. Patrz i ucz się. Lody odstawiamy na bok. Biorę mleko, mąkę, cukier, jajka i dokładnie mieszam. Teraz wlewam ciasto do gofrownicy. Czekamy chwilę i gdy wafel jest jeszcze gorący, robimy z niego rożek za pomocą od takiej foremki. Idealnie. A teraz zabieram lody do lodówki. Niech stwardnieją. Trzeba będzie jeszcze troszkę poczekać. Mleko? To zbyt skomplikowane. O, mam pomysł. Wezmę Sprite'a i wbiję w niego patyczek. Teraz zamrożę go w lodówce.
Babciu, zasnęłaś? Co? Kim jesteś? O, przysnęłam. Dzięki, że mnie obudziłeś, Ben. Moje lody są gotowe. Teraz ja zamrożę swoje. Idealne lody na patyku. Chyba żartujesz. Nie marudź, babciu. Pozostało tylko pokryć lody polewą i dodać małe dekoracje, żeby wyglądały jak urocze zwierzątka. Paige na pewno je pokocha. Wiem, co Paige by się spodobało. Zrobię z moich lodów kilka gałek. Właśnie tak. Oj, jakie pyszności. Chcesz spróbować, Ben? Przepraszam, babciu, jestem zajęty. Nie mogę tego wydostać. Nie pomyślałem o tym. Chociaż po prostu spiłuję butelkę za pomocą piły. Pozbędziemy się plastiku i moje lody gotowe. Super. Częstuj się, Paige. Wow, ale ekstra. A co to jest? Coś ciężkiego. O, nawet niezłe. Kurczę, spadło i się stłukło. Ups. Chyba za duża porcja. Którego loda tym razem wybrać? Niech będzie świnka. Jest taka dobra, a do tego taka słodka. A co z babcią? Wow, zupełnie jak na moim zdjęciu. Wow, smakuje jeszcze lepiej niż sobie wyobrażałam. Babciu, zdecydowanie wygrywasz. O tak, słyszałaś, Tina? Nie denerwuj się, Ben. Teraz chcę pianki marshmallows. Słodka, prawda? Znowu coś dziwnego. Ale w mojej książce z przepisami na pewno coś się znajdzie. Placek, jajka. Chyba potrzebuję czekolady i oczywiście pianek. Pierwszą warstwę wyłożę czekoladą, a na wierzchu położę warstwę marshmallow. Zużyłam całą paczkę. Teraz do piekarnika. O nie! O! Dziękuję, Ben. Uratowałeś mnie i moje danie. Będę ostrożniejsza. Włożę foremkę do piekarnika. Właśnie tak. Teraz musimy poczekać. Co by tu porobić w tym czasie? Racja. Obejrzę mój ulubiony serial.
Jaka wspaniała gra aktorska. Co mam zrobić z tymi piankami? O, mam pomysł. Zrobię z nich królika. Narysuję mu oczy i usta. Jest idealny. A ja zrobię wszystko sama. Wymieszam żelatynę z cukrem i wodą. I dobrze ubiję. Przełożę teraz to wszystko do strzykawki i wleję do środka słomek. Jaki kolor powinnam wybrać? Niech będzie czerwony. Dodam go do reszty płynnej masy i ponownie wymieszam. O tak, kolor jest w sam raz. A teraz znowu użyję strzykawki. I zrobię to samo, co za pierwszym razem. I oto pojawiają się własnoręczne warkocze marshmallow. Pozostaje skleić je w jeden wielki sznur. Doskonale! O, co to? Ojej, Tina skręca marshmallow w ślimaka? Chyba mogę spróbować. Aj! Nie udało się. Idealna spirala. Przy okazji, gdzie jest babcia? O, rzeczywiście. Cóż za tragiczny serial. Nie mogę dłużej tego oglądać. O, moje pianki są gotowe. Trzeba podać je Paige. Co za zapach. Wow, jakie słodkie króliczki. Jakie ciekawe ciasto. A tu jaka fajna spiralka. Zacznę od niej. Jest taka duża. Jest naprawdę dobra. A teraz ciasto babci. Wow, jakie wilgotne. Tak fajnie się ciągnie. O tak, idealnie komponuje się z czekoladą. Babciu, to jest pyszne. Ekstra. Ojej, jakie słodkie króliczki. Takie małe i takie apetyczne. W dodatku są przepyszne. Ben, tym razem wygrałeś. O tak, zwycięstwo! Nie można się oprzeć takim słodkościom.
Średnie tempo na początek. No, nie jest źle.
No.
Szczęściara.
Wow.
Prawdziwą szczęściarą to ja jestem. O nie, tabasco!
Oh.
Czuję, że zbliża się gorąca runda. Już mi podskoczyła temperatura.
Ew.
Boję się. Monika, teraz ty.
Mm-hmm.
Dobra, muszę się tylko przygotować. Wleję tabasco do tych łyżek.
Oh no.
Nie rozumiem, po co to robisz. To pomoże mi jeść powoli, bardzo powoli. Temperatura stopniowo wzrasta. Robi mi się coraz bardziej gorąco. Biedna. Ja płonę! Przyłóżmy do jej policzków zimne steki. Dzięki. Czuję się o wiele lepiej. To my ci dziękujemy. Mięso doskonale się wysmażyło. Nie zapomnij o swoim tabasco, Kate. Mogłyście mi nie przypominać. Zaraz chyba coś się stanie. Gotowe, zrobiłam to. Pozostaje tylko nie wybuchnąć. Ups, nie udało się. Ale teraz mamy bardzo modne fryzury. Ech, będę jadła jak ślimak.
Oh. Huh.
A ja w końcu pokażę wam, na czym polega super prędkość. Ile słodkości! Nie spieszcie się, dziewczyny. Pomieszajmy to.
Huh? Wow.
Wow, wyszło świetnie! Spróbuję tego jako pierwsza. Jest pyszne. No dalej, oderwij się. Nie poddam się. Ała, wszystko spadło mi na głowę. Przynajmniej mogę dokończyć cukierki.
Yeah.
Dobra robota, teraz ty, Kate.
Mm-hmm.
Jestem gotowa, żeby to spróbować. Monika, miałaś rację, są pyszne.
Mmm.
Może coś wymyślimy, żeby nie zasnąć. Nieco ulepszymy porcję Kate.
Ojej, jakie kwaśne! Muszę pilnie przepłukać język. No to ja w tym czasie coś przekąszę. Mierzcie czas, zjem te słodkości 10 razy szybciej niż wy.
Huh?
Dokąd się wybierasz, Mary? Nie mogę przecież zrezygnować w połowie. Ale chyba muszę. Cukierkowy deszcz też jest niesamowity. Tak, wyszło świetnie. Widzę, że znowu mi się poszczęściło.
Hmm.
A mnie nie.
Okay.
Chiński makaron z serem. Uwielbiam to danie. Zobaczymy, jakie zjesz jedną pałeczką. To dziwne, brakuje pałeczki? Ale i tak jestem pewna, że sobie poradzę. I tak właśnie jest. Dobrze mi idzie. Zaraz się zakrztuszę śliną. Gotowe. Twoja kolej.
Mm-hmm.
Świetnie, bo już jestem taka głodna.
Huh?
Co się stało z moimi pałeczkami?
Huh.
Cieszycie się przedwcześnie. I tak dam radę. Obawiam się, że sobie troszkę tu poczekamy. No dalej, nawiń się. Co za żałosne widowisko. Nawet taka porcja jest lepsza niż nic. Pyszności. Dobra, podziwiajcie profesjonalistkę. Rozprawię się z tym daniem w kilka sekund. Zaczynamy. Wow, je tak szybko, jakby miała kilka rąk. I po wszystkim. Kręci mi się w głowie. Tym razem to ja mam pecha. A ja w końcu mogę wszystko szybko zjeść.
Wow.
Wow, to kolorowe wstążki ekstra! Spójrzcie, jak łatwo się rozwijają. To jest tak wygodne do jedzenia. Jestem zachwycona.
Kocham to. Skończyłam, teraz wy. Z chęcią. Smak truskawkowy jest rewelacyjny. Troszkę kwaśne. Kiedy ona wreszcie skończy? Muszę to przyspieszyć. Dobra robota, Mary. Świetnie się spisałaś, Monika. Postaram się powtórzyć wasz sukces. No to zaczynam. To dopiero prędkość. Lata treningów uczyniły ze mnie prawdziwego mistrza. Przepraszam, prawie wznieciłam pożar. Hurra, nareszcie duża prędkość. A my z Mary nie mamy tyle szczęścia. Ojej, to żelki w kształcie buteleczek. Sprawdzę, jak smakują. Wow, w środku jest syrop.
Mhm.
Przeleję go do kubka. Teraz mogę się nim w pełni delektować.
Ooh. Mm. Mm.
To świetny pomysł. To było wspaniałe. Teraz wy. Ja też się zabawię. Również mam całkiem niezły pomysł, jak to zrobić. Zamierzam włożyć słomkę do każdej buteleczki. Wyszło świetnie. Jestem zachwycona tą rundą.
Mhm. Mhm.
Obawiam się, że nie uda mi się wam dorównać. No ale spróbuję.
Ah. Oh.
To chyba trochę potrwa, można się zdrzemnąć. Kropelka i jeszcze jedna, i jeszcze jedna. Nie mam się dokąd spieszyć. Będę musiała interweniować. Dodam troszeczkę tabasco, to od razu wszystko przyspieszy. I jeszcze jedna buteleczka.
Zaraz będzie prawdziwe show. Ja płonę! Znowu mi się poszczęściło.
Mm. Huh.
A ja nie mogę powiedzieć, że jestem zadowolona. Ja też nie podzielam tej ekscytacji.
Hmm.
Słodkie żele. Niebieski będzie mój. A mój zielony. Jestem pewna, że jest najsmaczniejszy. I mam rację, ma niesamowity smak. Szkoda, że tak szybko się skończył.
Ah.
Dobrze, że ja mogę rozciągnąć tę przyjemność. Jaka piękna spiralka! Dzięki, starałam się. Co za rzut!
Ah.
No to zaczynam. Ten żel wprowadza mnie w trans. Ej, Kate, obudź się. Dobra, pomogę ci. Nic nie pamiętam. Żel na mojej twarzy jest taki dobry. Monika, twoja kolej.
Mhm.
Zamierzam wycisnąć ten żel do ostatniej kropli, a pomoże mi w tym zwykły spinacz do ubrań. Spójrzcie na to. Ojej, to takie słodkie. Wspaniale, chyba mi się udało. Musicie przyznać, że jestem geniuszem. Niezaprzeczalnie. Czyżby wreszcie szczęście się do mnie uśmiechnęło?
Wow.
I do mnie też. A do mnie nie. Wygląda na to, że wszystkie mamy jednak pecha.
No.
Nienawidzę śmierdzącego sera. Na sam widok robi mi się niedobrze. W dodatku niesamowicie cuchnie. Ale i tak zamierzam spróbować. Nie jest tak źle, jak myślałam.
You.
Jakie to było trudne. Muszę natychmiast odświeżyć swój oddech. Uff, od razu lepiej.
Ugh.
Właściwie to niezbyt. Wiem, jak mogę sprawić, by ten ser smakował lepiej.
Wow.
Koreczki! To jest genialne! Zgadzam się. Ale nadal smakuje ohydnie. Ale nic na to nie poradzę, muszę to wszystko zjeść. To jest najbardziej obrzydliwe danie, jakie jadłam.
Ojej, aż cię zwaliło z nóg.
Ugh.
Teraz jestem naprawdę przerażona, że muszę to zjeść. Postaram się przełamać smak sera słodkim miodem. Sprawdźmy, czy mój plan działa. Nie bardzo. Ale jestem pewna, że bez miodu byłoby jeszcze gorzej. Trzymaj się, Kate. Udało mi się. Teraz potrzebuję dużo miodu. Uff, tak jest o wiele lepiej. Zrobiłyśmy to, Mary!